Czasem zdarza się tak, iż zremasterowane gry, oprócz ponownej możliwości zabawy w lepszym opracowaniu graficznym, są przy okazji porządną lekcją historii. Grim Fandango Remastered to pozycja, którą powinien sprawdzić każdy szanujący się fan gier przygodowych. Głównym bohaterem w grze jest Manuel Calvera. Jest on agentem sprzedającym umarłym bilety na tak zwaną drogę ostateczną. Manny musi odpracować dług, jednak okazuje się, iż dostaje on tylko na miarę na najbiedniejszych klientów, co znacznie utrudnia mu wypełnienie swoich finansowych zobowiązań. Ta niezwykle oryginalna opowieść jest przez wielu uznawana za jeden z największych klasyków w całej historii gier, więc okazja, aby zaznajomić się z nią na P S cztery, nie może ujść waszej uwadze. Zremasterowana wersja zawiera szereg usprawnień graficznych, komentarz twórców, poprawione sterowanie oraz kilka innych przydatnych opcji. Gra nie zawiera polskiego tłumaczenia, więc jest szansa, aby mocno podciągnąć swój angielski. Przy tego typu produkcjach może być to tylko uważane za przyjemność, zwłaszcza iż jest to naprawdę niebagatelny tytuł. Zabawa w Hardware Rivals to w miarę prosta sprawa. Wskakujemy do jeepa albo do czołgu, dołączamy do meczu multiplayer, bardzo szybko na arenie odnajdujemy dodatkowe uzbrojenie, potem namierzamy kogoś z przeciwnej drużyny i za pomocą rakiety tudzież innej bomby lub pocisku odsyłamy go na złomowisko. Proste, szybkie i całkiem przyjemne. Areny to średniej wielkości mapy, które usłane są różnymi budynkami i konstrukcjami, za lub na których możemy się schować, aby zaskoczyć przeciwnika. Przez większość czasu będziemy jednak stosunkowo aktywnie szukać wrogów, aby nabić najlepszy wynik, zgarnąć punkty doświadczenia, odsłonić kolejną skórkę lub specjalną umiejętność, a potem powrócić szybko na arenę. Lubicie gry takie jak Twisted Metal? Hardware Rivals powinno wam przypasować. Jak większość gier ze studia BioWare, seria Dragon Age na stałe zagościła w naszej bibliotece gier. Jeśli jeszcze nie mieliście okazji zapoznać się z tym świetnym R P G-iem utrzymanym w klimacie fantasy, nie było lepszego momentu. Jest tutaj wszystko, czego szukają fani gatunku. Tworzymy sobie postać, wybierając z kilku dostępnych ras oraz klas i pochodzenia. Krótko potem wstępujemy do Szarych Strażników i zgłębiamy historię królestwa, któremu zagraża atak hordy. Gra, jak przystało na produkcję BioWare, daje nam bardzo rozbudowany system tworzenia postaci, mega ciekawą i wielowątkową warstwę fabularną, niezapomnianych bohaterów, a na samym końcu sporo świetnej rozgrywki. Pomimo iż gra miała swą premierę w dwa tysiące dziewiątym roku, do dziś całość trzyma się całkiem nieźle. I warto sprawdzić, dlaczego pierwsza odsłona Dragon Age otrzymała pierwotnie bardzo wysokie oceny. Styczeń w P S Plus przynosi także dwie gry militarne. Pierwsza z nich to Medal of Honor Warfighter na P S trzy. Gra jest bezpośrednią kontynuacją wcześniejszej części, gdzie ponownie wcielamy się w żołnierzy z grupy specjalnej Mako, którzy przez przypadek wpadają na trop nielegalnie szmuglowanego materiału wybuchowego o nazwie Pentryt. Gra jest typową strzelaniną militarną, czyli przebijamy się przez niezliczone ilości wrogów, opróżniając magazynki lub okazyjnie biorąc udział w dynamicznych pościgach lub jakichś innych spektakularnych akcjach. Miejsca, które odwiedzimy, to na przykład Pakistan, Filipiny czy też Dubaj. Ciekawostką jest to, że w grze zarówno w trybie single, jak i multi pojawia się nasza rodzima jednostka wojskowa, czyli Grom.
History Legends of War to strategia turowa, zabierająca nas na fronty drugiej wojny światowej. Gra została wzbogacona o elementy R P G oraz dość pokaźną ilość misji rozgrywających się podczas czterech wyjątkowych operacji przy zastosowaniu różnego rodzaju jednostek. Zakres działań nie sprowadza się wyłącznie do pokonania niemieckiej armii. Czasem będziemy musieli coś eskortować, innym razem dokonać sabotażu lub w jakiś inny sposób przechytrzyć wroga. Idealna dawka przenośnej strategii. Nihilumbra to gra niezależna, w której wcielamy się w czarną masę, która wyrusza w podróż, aby, cóż, można by rzec, iż celem podróży jest odnalezienie swego miejsca w tym przedziwnym świecie. Bohater, w którego się wcielamy, aby pokonać czyhające na niego niebezpieczeństwa, musi korzystać z różnych specjalnych umiejętności nabywanych po drodze. Przykładowo, malując palcem ziemię na zielono, wyżej skaczemy, pomalowana na niebiesko staje się niczym oblodzona, powodując ślizganie się i tak dalej. Nie tylko rozwiązujemy zagadki logiczne, ale także torujemy sobie drogę, tak aby umknąć wrogim potworkom. Piękna, klimatyczna grafika oraz historia, która na długo zapada w pamięć. Świetna, niezależna gra stworzona przez małe hiszpańskie studio. Przypominamy także o trwających zmaganiach w polskiej lidze PlayStation Plus w grze Star Wars Battlefront. Do wygrania oprócz prawa do chwalenia się przed wszystkimi są także cenne nagrody. Rozgrywki trwają do dwudziestego dziewiątego stycznia. Stwórzcie team i udowodnijcie, że to was Imperium powinno najbardziej się obawiać. Rozgrywki są dostępne dla wszystkich posiadaczy P S cztery wraz z grą Star Wars Battlefront oraz aktywną subskrypcją P S Plus.